Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne dziesiąte zadanie z matury z poziomu rozszerzonego z maja 2020 roku i zadanie dziesiąte mamy zadaniem z ciągu arytmetycznego i geometrycznego, bo jest to połączone. I mamy następującą zależność, zadanie. Znaczy się, w trzywyrazowym ciągu geometrycznym A1, A2, A3 spełniona jest równość, że A1 plus A2 plus A3 równa się 21 czwartych. Wyraz A1, A2 i A3 są odpowiednio czwartym, drugim i pierwszym wyrazem rosnącego ciągu arytmetycznego. Trzeba obliczyć A1. Ok. I teraz przypomnijcie sobie, że może inaczej sobie zrobimy. Skoro, jak do tego zejdziemy? Zrobimy to zadanie troszkę jakby od drugiej części, czyli najpierw korzystamy z tego, rosnącego ciągu arytmetycznego. Z tego wykorzystamy, tak? Że wyraz A3 to jest pierwszy wyraz ciągu arytmetycznego, czyli ja sobie na przykład napiszę, że A3 to jest B1, a to na przykład jest x. Okay? Czemu nie? Żeby mi się ładnie liczyło. To znaczy, że A2 równa się, no A2 to jest drugi wyraz, a drugi wyraz zawsze mogę zapisać jako B1 plus różnica, czyli to jest tak naprawdę x plus różnica. Natomiast A1 to jest czwarty wyraz, czyli ja mogę zapisać, że to jest B1 plus 3 różnice, tylko może troszkę ładniej. B1 plus 3 różnice, czyli mogę zapisać, że to jest x plus 3r, bo B1 to jest x. Ok? Mam nadzieję, że to jest jasne. Pamiętajcie, A3, trzeci wyraz w ciągu geometrycznym, to jest pierwszy wyraz w ciągu arytmetycznym, bo ja sobie nazwałem ten ciąg arytmetyczny B1, B2, B3, tak? I teraz uwaga. Skoro to jest pierwszy wyraz, to jest B1, a ciąg arytmetyczny tworzy się w ten sposób, trzeba dodać jedną różnicę, mamy wyraz drugi. A to był wyraz drugi, a czwarty wyraz, no jak do pierwszego wyrazu dodamy trzy różnice, to otrzymamy wyraz czwarty, czyli wyraz B4 równy B1 plus 3 różnice, to jest wyraz A1. Mam nadzieję, że to jest jasne, jeżeli nie, to oczywiście piszcie śmiało na dole gdzieś tam w komentarzach. Jeżeli my to wiemy, to ja sobie podstawię, bo ja wiem, że A1 plus A2 plus A3 równa się 21 czwartych i na przykład sobie to tu przepiszmy jeszcze, to sobie zostawimy. To mamy A1 plus A2 plus A3 to jest 21 czwartych, tak? Co z tego wynika? No jeżeli za A1 wstawię x plus 3 różnice, za A2 wstawię x plus różnicę jedną, a A3 to jest po prostu x, to wychodzi nam x plus x plus x to są 3x, 3 różnice plus różnica to są 4 różnice i to jest 21 czwartych. I to równanie na razie sobie zostawiamy w spokoju, ok? Dlaczego? Ponieważ drugą rzeczą, którą nam tu jeszcze podali, to podaje nam informację, że ten ciąg jest geometryczny. A jeżeli ten ciąg jest geometryczny, to wiemy, że A2 do kwadratu to jest A1 razy A3. To jest stwierdzenie sąsiadów, że wyraz środkowy do kwadratu to jest wyraz lewy razy wyraz prawy. Tylko że A2 to jest x plus różnica, więc ja sobie zamiast A2 wstawię x plus różnica do kwadratu, zamiast A1 wstawię x plus 3 różnice, a zamiast A3 wstawię po prostu x. Po lewej stronie mam wzór skróconego mnożenia x kwadrat plus 2xr plus r kwadrat, a tu oczywiście wymnożymy x razy x to jest x kwadrat i 3r razy x to jest plus 3 różnice, 3rx. O. Łatwo zauważyć, że x kwadrat się ładnie kasują. I tu mam 2rx, 2xr, tu mam 2rx, czy tam xr to jest to samo. Odejmę sobie 2xr i otrzymuję, że promień kwadrat równa się minus 2xr plus 3xr to jest xr. Podzielę sobie przez r, czyli r równa się x. Czemu mogę podzielić? Ponieważ wiem, że r jest różne od zera. Dlaczego? Ponieważ ciąg arytmetyczny jest rosnący, a żeby był rosnący, to r na pewno musi być większe od zera, żeby ten ciąg b zwiększał się. Mamy, że x równa się r. No hello, super. Dlaczego? Ponieważ jeżeli wiemy, że x równa się r, to powiedzmy sobie teraz, że tak, tu napiszę sobie 3x plus 4 razy, a zamiast tej różnicy ja mogę x wstawić. Zgadza się? No i to jest 21 czwartych. 3r plus 4r to jest 3x plus 4x to jest 7x równa się 21 czwartych. Podzielmy to przez 7, a więc x to jest 3 czwarte. No i my oczywiście mieliśmy policzyć a1. Ale my wiemy, że nasze a1 to jest x plus 3 różnice. Ale wiemy, że x równa się r, czyli tak naprawdę mogę napisać, że to jest x plus 3x. A więc nasze a1 to są 4x, a więc nasze a1 to jest 4 razy 3 czwarte. Czwórki się skracają i wychodzi, że nasze a1 jest równe 3. I koniec. Jak zadanie za 5 punktów, czyli na 10% na maturze rozszerzonej, moim zdaniem to było jedno z prostszych zadań na maturze w tym roku. Daj znać, co ty o tym sądzisz, łapki w górę mile widziane i zmykamy do kolejnego 11 zadania. Cześć.